Hej siema, witam serdecznie w odcinku, w którym opowiem wam pokrótce o trybie natarcie. Sam tryb zaczyna się dziesiątego stycznia, czyli jutro. Dla, dla was dzisiaj. E, takie fajne rzeczy, które można zdobyć, to wraca do sklepu sto czternaście S P dwa. O tym mówiłem już w poprzednim odcinku, e, także serdecznie polecam wrócić do niego, jeśli ktoś nie widział, ale mam też pytanie do was. Czy chcielibyście zobaczyć e, odcinek o K P Z i koncepcie? Ponieważ mogłem na nagrać kilka fajnych bitew i jakoś te czołgi omówić. Nagrody roczne e, otrzyma każdy, każdy otrzyma e, C S A sześć trzy ze stylem Huragan, ponieważ on tak naprawdę niczym się nie różni od tego z drzewka, no lecz ma ten swój unikatowy styl. Także czy warto? Nie wiem. Ja osobiście na pewno biję aż do legendy, ale gdybyście byli no za, za, zainteresowani, zainteresowani tym czołgiem, yy, to wystarczy mieć złoto. I to musicie w trzech różnych sezonach bić, ponieważ będą trzy odsłony roczne. To jest, ten czołg jest nagrodą roczną. Także możecie na, na przykład bić trzy, trzy razy do złota, albo no ewentualnie, bo potrzebujecie jakby, możecie bić trzy razy do złota, albo na przykład raz legendę i z dwa, z dwa razy srebro. I, w, I wam to już starczy na czołg. Te wszystkie sztandary, które otrzymacie, ponieważ, dos, ponieważ dostajemy jakieś sztandary za dywizję i te średnie dwanaście sztandarów ma wam wyjść. To musi być średnia roczna z tych trzech odsłon. I wtedy czołg otrzymacie, styl jakiś, styl niebieski koń, to gdzieś niżej będzie. Mm, ponadto mamy tutaj jeszcze nag- nagrody za misje bojowe. To jest super sprawa, ponieważ no fioletowych modułów i obligacji nigdy nie jest mało. Oj, nigdy nie jest mało. E, suma nagród za szczęśliwe żetony. pięćset obligacji, tutaj cyk, bonusy na kredyty, to też warto. Ale tutaj jest bardzo fajna sprawa, H P fioletowe. To, to, to jest tak warto grać po to, moim zdaniem. A tutaj już tysiąc pięćset obligacji aż jest, tak? Także no fioletowego H P ni-, no nigdy mało. A zwłaszcza, że za darmo i nie trzeba wydawać. I tutaj za złoto. Ja dla was za złoto będę pokazywać te wszystkie rzeczy takie istotne, kluczowe, bo to jest średnia, którą wy macie wbić. I ja oczywiście aż, aż do legendy będę wbijać. I to będziecie mogli zobaczyć na streamku moim na Twitchu. Także serdecznie zapraszam już w środę. Niekoniecznie dużo program, ale od czwartku już no na pewno będę grać, grać i grać. Na jakieś dłuższe streamy będę z tego trybu. Ale co tutaj macie? Całkiem ładny kamuflaż. Mi osobiście na przykład ten z mistrza się bardziej <laughs> chyba podoba niż z legendy. Nie wiem. Cho-, chociaż w sumie.
Ten za, ten za złoto niezły, a, ale to gdzieś niżej było, więc także, także zaraz zobaczymy. O, tutaj jest. Patrzcie, to, to jest ten za złoto styl. Tutaj jest za mistrza. Tutaj jest za legendę. Ja pewnie za legendę dostanę, ale te wcale nie, nie są gorsze. No jestem tego zdania. Nawet ten za srebro jest taki w porządku. Dopiero tutaj się gorzej dzieje. Ale szczerze, srebro, złoto jest bardzo w porządku. Miś jest... Nie, szczerze, miś jest, miś jest najlepszy moim zdaniem. To jest takie zajebiste. Yy, I kolejną, kolejnym kluczowym aspektem jest przede wszystkim są zmiany na mapach. Yy, trzy nowe mapy dodali. Yy, Wargaming do, dodał nowe trzy mapy, także to jest ciekawe. Posterunek, Studzianki i Zatoka Małż. Szczerze, to jestem w wielkim szoku, że akurat te mapy dodali. Yy, nie wiem dlaczego nie jakiś Cichy Brzeg, ale Zatokę Małż. A Zatoka Małż nie jest lubiona na przykład na randomie w takich bitwach losowych przez większość graczy. Posterunek, ja osobiście lubię tą mapę, więc jestem bardzo ciekawy. Tutaj w takim razie mamy nalot i tutaj pewnie też będzie nalot, tak. Na górze myślę, że będzie spota, będziemy mogli zebrać. I tu, tutaj jest trzy naloty będą na tej mapie. Oj, oj, oj. I tutaj będzie cap. Totalnie na środku będzie cap. A, a ciekawe, czy będzie dało się tutaj jakoś safe stać. Może jak tu wjedziemy, tak jakby, bo to pokazać, od tej strony, to dałoby się kapować. Tak samo od tej. No, kapik w dziwnym miejscu. Kilka obiektów zostało usunięte. Ciekawe. Ja na pewno pojeżdżę po tych mapach i będą odcinki przyszłe też z poradników, na przykład jak się odnaleźć na mapie Posterunek, Studzianki czy Zatoka Małż. Może nawet coś opowiem o tych starszych, bo, bo czegoś takiego no nie było na YouTubie. A chciałbym się wiedzą podzielić. Ale dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście, załóżmy, poradnik na te trzy nowe mapy. Gdzie grać, gdzie jeździć, jakim czołgiem grać. O czołgach to później na pewno wam coś opowiem, bo są wielkie zmiany w tym trybie, wielkie zmiany, czy R N G, czy to, że znikacie szybciej, bo w trzy sekundy, a nie w dziesięć spota tracicie. Także posterunek wydaje się całkiem ciekawy. Tylko nie wiem, czy te trzy naloty to nie jest za dużo. <laughs> Nie wiem, czy to nie jest za dużo. No, jak na taką mapkę, jak na takiego kapa mego. Studzianki. Polska mapa, jedziemy. Co tu jest? Tu jest spo... Tutaj mamy spota. Czyli w takim respy, respy będą gdzieś tutaj? W takim razie? Gdzieś, gdzieś tutaj respy by musiały być. Tutaj na pewno będzie kap. I tutaj będzie nalot. I tutaj też jest nalot? To ten nalot będzie bardzo ciężko zebrać. Ten nalot, nalot będzie bardzo, bardzo ciężko zebrać. Jest, jest jakiś domek, także lightem będzie można wjechać. A, i z lightami W sumie lighty tutaj mogą być bardzo dobre na takich studziankach. Ale to wam opowiem później, bo będziecie w takim szoku, yy, jak można, jaki zestaw na lighta czy na meda można zrobić, bo to jest crazy aż moim zdaniem. Mm. Także ta mapa, nie wiem, już bardziej mi ten posterunek się podoba. Ja gdzieś kapę bym tak dał tutaj, wiecie? By tą mordownię jakoś olać, w sensie zająć to hatekiem i mieć cały ten wał i gdzieś tutaj bym kapa zrobił. Tym miejscu jest taki bardzo specy- specyficzny, ale są pozycje na nim i to widzę już, że będzie się dało wypi- w pierwsze tempo w kapa wjechać. To, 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 to już widać. Myślę, że takim podstawą raczej nie będzie granie o te A trzy, w sensie o, o numer trzy, to to jest chyba kwadrat A cztery, A pięć, A sześć. Myślę, że to nie będzie kluczem na tej mapie, tylko bardziej pod dół i pod to. Pod ten nalot, bo wy tu na hulu stać będziecie mogli i kontrolować całą, cały ten obszar. Ale no, ciekawe, ciekawe. Ba- bardzo fajnie, bo od kilku odsłon żadnych map nie było. Były zmiany delikatne, ale żadnych jeszcze no nie dodali. I mamy Zatokę Małż. Ta mapa to już w ogóle nie wiem, co tutaj się będzie działo, ale kap jest w tym miejscu. O, to już widać, że, że kapować się nie da. Na presję bazy wjechać się nie da. Bo tu jest jedna półeczka i dla ludzi, którzy nie znają mapy, to tu po drugiej też jest półeczka i macie zbicie na całą bazę. Dobra, to, to, to już wiemy, że tu się nie da kapować. W tym miejscu mamy nalot. Tutaj mamy spocika i tutaj też spota, więc tu można info zbierać. Tu nalot i tu też będzie nalot? Nie, i tu też info. Czyli tu mamy mapę na dwa naloty. A, a to jest dziwne bardzo, moim zdaniem. Że na posterunku są trzy naloty i na studzienkach są dwa naloty i tu też są dwa naloty. Gdzie, gdzie na posterunku moim zdaniem by spokojnie tutaj moż, można było grać na dwa. A bardziej dziwne, dziwne. Bardziej na studziankach bym grał na trzy naloty, by tutaj jeszcze dać jakiś. Z tym kapem to ja się bardziej coś spodziewałem, że w tym miejscu będzie, wiecie? Że tak wokół te, tego kamyka i będzie walka o to. Ciekawe. Ciekawe też, gdzie będą drużyny zaczynać, ale myślę, że coś w stylu jak na randomie, że gdzieś, gdzieś tutaj może nawet, bo na randomie się gdzieś stąd, stąd zaczyna. No jakoś tak, tu, tu jest kap na pewno. I tutaj jest kap, więc może stąd drużyny będą zaczynać. I pytanie, o co będzie walka. I czy tutaj się coś zmieniło? Tak yy, na pierwszy rzut oka niczego nie, nie widzę, aby coś zostało zmienione na tych starych mapach. To w sumie niedobrze.
O, tutaj się baza zmieniła na Overlordzie. Ba- baza była w tym miejscu, z tego co pamiętam. I były, dw- i były dwa naloty na pewno. Więc baza jest w tym miejscu. To, to jest dobra zmiana, bo tutaj czasami się ludzie tak pchali w gips, że w kapa wjeżdżali na siłę, no i po prostu po kątach się to zbijało. To jest dobra zmiana, szczerze, by kap był tutaj, ponieważ wie, większość drużyn będzie musiała o tą zerówkę grać, a, a często było tak, że po prostu się tą zerówkę odpuszczało, grałeś czołg na pięć, grałeś kapa i chciałeś aż to zająć. Także to i w składach, w siedem na siedem, jak i w plutonach będzie duża różnica. Ale trzy naloty. Ciekawe, ciekawe. A poza tym to nic, to nic nie widzę z takich zmian istotnych. Mm, to tyle o mapach tak naprawdę, co chciałem powiedzieć. I dodatkowe modyfikacje boje. To jest bardzo ciekawe. Rozrzut działa zmniejszy się o stałe zero przecinek piętnaście na sto metrów dla wszystkich pojazdów. Dla wszystkich pojazdów. Czyli, czyli każdy na przykład T D, każdy Hori, e, każdy jakiś Grille piętnaście, ka-, każdy nawet Hatek, Maus będzie miał zero przecinek piętnaście celności. To jest crazy moim zdaniem. To jest crazy. I o, i dalej czytam. Mm, chcia-, chcia-, chciałem wam o tym wspomnieć. Tu, tu, tu. E, podstawowy czas bycia wykrytym przez pojazd przeciwnika zgodnie ze standardową mechaniką gry został ustalony, u-, ustawiony na trzy sekundy w porównaniu do dziesięciu w bitwach losowych. Czyli to jest bardzo kluczowe i o tym wam muszę wspomnieć. Znikacie w trzy sekundy, wam się lampka zapali, bo już załóżmy, jesteście tam przez te dwie sekundy na spocie. Właśnie ciekawe, jak żarówka będzie działać, ale chyba tak, że jesteście te dwie sekundy na spocie i w następnej już znikacie. W niektórych, przy-, w niektórych przypadkach oczywiście, że po szale tam na jakiś dystans i po wycofaniu się za krzaki. Wystrzelacie i po następnej sekundzie od wyskoczenia żar-, żarówki już, już was nie ma. To jest crazy. Zniknęliście. Na, na przykład na R U serwerze, jak grali ten tryb natarci, też mieli takie zmiany, że wszystkie czołgi były takie celne i wszystkie czołgi znikały po trzech sekundach, była meta na bardzo dużo T D ków i się obawiam, że będą grane jakieś chory, właśnie grille, ludzie będą stać z tyłu, ale o tym, o tym się, o tym się przekonamy jeszcze i nagram wam filmik, jak, jaka meta powstała. Czy jednak jest dużo tych T D ków, czy też medy jeżdżą. Akurat ja, ja mam swój pomysł na medy, który wam pokażę jeszcze teraz w tym odcinku w garażu, ponieważ radio, e, moduł, który nie był używany jakby nigdy na randomie, na turniejach, nikt tego nie używał, w tym trybie może być bardzo użyteczny. Także wam zaraz pokażę. To chyba tyle zmian, tak? Bo materiały eks-, materiały eksploatacyjne będą tak samo powracać, czyli o połowę skrócone, więc to jest bardzo fajna zmiana, którą bym też na bitwy losowe jednak wprowadził.
Mm, ja ta mechanika wykrywania może być crazy. A, jeszcze o tym nie wspomniałem. Promień wykrycia bez, bez, bezpośredniego został zmieniony do połowy w stosunku do bitew losowych. dwadzieścia pięć metrów. I to może być kluczowe na tym, na takim, na miejskich mapach, nie? Czy, czy tam na miejskich mapach, ale, ale też również w krzakach. Tak jakby, jeśli, jeśli chodzi o krzaki, to jakie są mapy? Są studzianki, na tym A pięć są krzaki, czyli lightami na tak zwanego pro, pro, proxy spota zobaczycie się dopiero na dwadzieścia pięć metrów. Na dwadzieścia pięć metrów. To jest nie, nieprawdopodobne moim zdaniem. Gdy Manticora z Manticorą na siebie jechały. To jest nieprawdopodobne. Yy, na, tak, na szczęście nie ma map, gdzie jest dużo krzaków. Na takim mieście duchów, yy, jak, jakbyście jechali linią buszy, to Eber, Ebrem się spotkacie z Ebrem na dwadzieścia pięć metrów. To jest też hit moim zdaniem, nie? Że wow. Ale w mieście również, nie? Gdzie często się podjeżdżało gdzieś na dystans tych pięćdziesięciu metrów, bo byłeś po prostu świadom tego, że możesz na przykład przedłużyć komuś spota. Teraz tego nie możesz. To, to, to dużo zmienia, nie? No i na wielu mapach myślę, że będzie to odczuwalne. Czy na takim mieście, do... szczerze to na każdej mapie, na Ensku, nie? Gdzieś często się do peronu pod... do peronu się podjeżdżało, by zobaczyć, czy ktoś ucieka przed tobą. I w drugiej części właśnie wam omówię ten moduł na Light i Medy, który ja myślę, że będę testować w pierwszych dniach. W pierwszych dniach będę testować te radio, także wejdźmy sobie do gry. A więc tak, opowiem wam kilka rzeczy o tym radiu. Mm. Także wejdźmy sobie tutaj i poczytajmy na temat tego modułu. E, oczywiście musi on być na slocie i on może być na lightach i może być na medach. Na czołgach lekkich i średnich. Także pamiętajcie, by dać na ten slot pod spota. Gdyby ktoś nie wiedział, jak to zrobić, to musicie na, na przykład na takich medach, bo na lightach macie to z automatu na, na, na tym pierwszym. Na medach możecie to zrobić na drugi po zbadaniu wszystkich ulepszeń polowych. I klikacie sobie tutaj i wybieracie zwiat. Dzięki temu da- dajecie sobie radio na drugi poziom i zamiast półtorej sekundy to macie dwie sekundy. I ju- już wam mówię pokrótce, jak to działa. Jeśli, jeśli w trybie natarcie znikamy po trzech sekundach, to z tym modułem znikacie po jednej sekundzie. Po jednej sekundzie. To jest, to brzmi tak crazy, że ja aż sam nie wierzę i muszę to przetestować. Ponadto, jeśli, bo, bo niektórzy, ben, nie, nie, niektórzy będą cwani w tym trybie też, nie? Że wiecie, strzelą sobie, wiedzą, że gdzieś, so, gdzieś cofną za górkę, I, za, i, i załóżmy, będą chcieli szybko wychylić, bo wiedzą, liczą do tych trzech, że już mają spota. Wow, po żarówce czekają sekundę i już wrócić mogą no, na pozycję, więc często będą wracać do krzaka, czy gdzieś. A oni będą widoczni przez pięć sekund dla was, przez pięć sekund. I będziecie mogli za to dać jakiś darmowy damage, albo wy, albo wasza drużyna. Także ja muszę ten moduł przetestować i będę to testować na streamie, na Twitchu. Także zapraszam. I będę tego używać na lightach i na pewno na medach. Na medach myślę, że to może być jeszcze ciekawsze ni- niż na lightach. Ponieważ lighty w tej mecie wcale nie, nie będą miały łatwo, moim zdaniem. Ale to też się okaże, ponieważ ten proxy spot jednak się, jednak się zwiększył. Yy, znaczy z, zmniejszył się na ten, ten proxy spot się zmniejszył do dwudziestu pięciu metrów. Także kto wie, czy lightem nie będziesz mógł podjechać gdzieś na trzydzieści metrów w krzakach do jakiegoś meda, czołgu ciężkiego, nie? Więc jak, jakby pod tym względem to może być ciekawe, ale przede wszystkim na tych medach mnie bardzo to interesuje. Na te deki się tego nie da i uważam, że bardzo dobrze, że się tego nie da, bo pomyślcie sobie S R V, Grille czy jakiś Hori stojący w krzaku, strzela, przestawi się o pięć metrów, strzeli znowu, dostanie spota, zniknie, strzeli spota, zniknie. Po jednej sekundzie to, to by było chore. Ale na medach wy, wy tak naprawdę batchatem macie dwa siedem sekundy między pociskami. dwa siedemdziesiąt trzy. I wy, <laughs> to jest tak głupie. Wy, wy będziecie co półtorej sekundy do, dostać spota między pociskami ciągle. To, to jest tak głupie. Jeśli głupie. Ciekawe. Takim batchatem właśnie będziecie klipować na przykład te pięć pocisków dać chcecie. Pełne pięć pocisków i wy będziecie znikać co sekundę. To, to jest crazy, nie? To brzmi crazy. Takim T V P-kiem by było można tak zrobić, nie? Że wy co peskę się spotujecie, co wystrzelony pocisk się spotujecie. A na, a na takim batchacie wystrzelicie, znikniecie, możecie się przestawić i dopiero kolejny pocisk macie załadowany w magazynku. To brzmi kosmicznie, to brzmi. Tak, także to jest moduł, który, który radzę wam też przetestować, ale jeśli się boicie albo no nie jesteście pewni, to polecam wejść do mnie na streama na Twitcha, link będzie na pewno w opisie. I to chyba tyle, co chciałem powiedzieć. Także w środę rano myślę, zaraz po obejrzeniu filmiku myślę, że już będę miał streama, bo nagrałem to dzień, dzień, dzień wcześniej. Także myślę, że zaraz po premierze jakoś stream odpalę tak około godziny no jedenastej się postaram, a jeśli nie, to na pewno nie, nie albo na wieczór złapiecie, albo następnego dnia w czwartek. Także serdecznie zapraszam I to wszystko, co chciałem wam dzisiaj w tym odcinku powiedzieć. Także da- dajcie znać na jeszcze raz y, o tych mapach, czy chcielibyście zobaczyć jakiś poradnik na te nowe mapy, załóżmy, czy nawet na jakieś stare mapy w trybie natarcie, które wa- was interesują. I oczywiście też dajcie znać, czy chcielibyście filmik o K P Z i koncepcie B, y, ponieważ takie komentarze też widziałem. Także strzał ziomeczki i do zobaczenia albo w następnym odcinku, albo y, u mnie na kanale, na Twitchu. Pa, pa.